Cześć! Cieszę się, że jesteście tutaj. Naprawdę. Jeśli kliknęliście ten temat, to znaczy, że coś w was, może ciekawość, może delikatna potrzeba zrozumienia, może wewnętrzna intuicja przyciągnęła was do tej rozmowy. Dzisiaj opowiem wam o czymś, co, hmm, no właśnie, działa w nas cały czas. Ale często tego nie zauważamy. Albo nie wiemy, co z tym zrobić. Tematem naszego spotkania jest energia, a właściwie jak ona w nas przepływa. I dlaczego to ma ogromne znaczenie dla tego, jak się czujecie, jak myślicie, jak podejmujecie decyzje. I czy czujecie, że żyjecie w zgodzie ze sobą. Ale nie martwcie się. To nie będzie wykład, to będzie rozmowa. Taka, jaką możecie odbyć z kimś bliskim, kto nie ocenia, tylko towarzyszy. Dla tych z Was, którzy mnie jeszcze nie znają, mam na imię Remigiusz. Jestem trenerem mocnych stron, twórcą Akademii MocTalentu i człowiekiem, który naprawdę wierzy w to, że każdy z Was ma w sobie diament. I dziś postaram się pomóc Wam zajrzeć w głąb tego, co już w Was jest. No to zacznijmy. Czy mieliście kiedyś takie dni, że wszystko się układało? Myśli były jasne, ciało lekkie, rozmowy głębokie, a działania skuteczne. I takie inne dni, kiedy wszystko wydawało się ciężkie, szare, jakby coś was blokowało, choć nic wielkiego się nie wydarzyło. To właśnie kwestia przepływu energii. Energia to nie jest coś abstrakcyjnego i to nie jest magia. To jest wibracja, informacja w ruchu. Jak powiedział Gregg Braden, autor, który łączy naukę z duchowością, każda wasza myśl, każda emocja, każde słowo ma określoną częstotliwość. I to ona wpływa na to, jak się czujecie, jak funkcjonujecie, jak funkcjonuje wasze ciało, jak się komunikujecie ze światem.
W naszym ciele istnieją naturalne kanały energetyczne. Chińska medycyna mówi o meridianach, Ayurveda o nadi, fizyka o polach elektromagnetycznych. A największe z nich, pole energetyczne, elektromagnetyczne, generuje nasze serce. Tak, właśnie, nasze serce, a nie głowa, tylko serce. To właśnie serce wysyła najsilniejsze sygnały do całego ciała i to serce, jak pokazują badania, zmienia swoją aktywność w zależności od naszych emocji, które odczuwamy. Kiedy na przykład jesteśmy w stanie miłości, wdzięczności i harmonii, serce działa rytmicznie, a przepływ energii jest płynny. Ale kiedy pojawia się lęk, stres, złość, rytm się rozregulowuje. I wtedy właśnie czujecie takie napięcie, przytłoczenie czy zmęczenie. Choć tak naprawdę teoretycznie wszystko jest w porządku. Dlatego <clears throat> warto sobie zadać pytanie, czy moja energia płynie. Nie czy mam siłę, tylko czy energia we mnie płynie. Czy czujecie się w ruchu życia? Czy na odwrót utknęłeś w jakimś martwym punkcie? Jedno z moich osobistych przemyśleń i obserwacji jest takie, że bardzo często szukamy rozwiązania na zewnątrz. Kolejna kawa, kolejna książka, kolejna metoda. A tymczasem odpowiedź najczęściej już jest w nas. Tylko że energia została zablokowana w naszym ciele. Zablokowana przez emocje, których nie wyraziliśmy. Czy przez przypa- przy- przekonania, których nie zakwestionowaliśmy. Lub przez relacje, które ciągną nas w dół. I wiecie co? To ogólnie wszystko jest ludzkie. To nie jest taka słabość. To znak, że potrzebujecie trochę przestrzeni i trochę takiej uważności.
Zróbcie teraz, proszę, jedno krótkie ćwiczenie. Zamknijcie oczy, jeśli możecie. Weźcie głęboki oddech i zapytajcie siebie, gdzie w moim ciele czuję napięcie, a gdzie czuję lekkość. I to są właśnie sygnały. Wasze ciało wie, zanim wiecie wy. A teraz spójrzmy, jak możemy tą energię znowu rozruszać. I to jest bardzo proste, ale niełatwe. Bo nie chodzi o więcej działać. Chodzi o to, żeby bardziej czuć. Czuć oddech, czuć ruch, czuć wodę, dźwięk, dotyk, modlitwę, ciszę, naturę. To nie są frazy, to są klucze. Jeśli ktoś z Was ma na przykład talent odkrywczość Gallupa, możecie naturalnie eksplorować różne ścieżki, które przywracają przepływ. A jeśli ktoś ma talent wiary, talent duchowy, to może wrócić do modlitwy, do kontaktu z duchem, z tą częścią z was, która wie więcej niż wy rozumiecie. Jeśli ktoś ma na przykład talent empatii, słuchajcie swojego ciała, serca. One mówią cicho, ale bardzo precyzyjnie. A jeśli wasz talent to fokus, ukierunkowanie, ustalenie celów, może warto nadać kierunek energii. Bo kiedy energia ma sens, to płynie. Z punktu widzenia neuronauki wiecie, że nasze emocje uruchamiają konkretne struktury w ciele migdałowatym i że każda myśl ma swoje neurochemiczne odbicie. Czyli zmieniając swój sposób myślenia, zmieniacie dosłownie biochemię swojego ciała. I tak to jest, i, i to właśnie jest sprawdzone i potwierdzone przez naukę, że nie potrzeba cudów, potrzeba obecności. Czasami warto też zadać sobie pytanie, Czy ja żyję zgodnie z tym, co jest dla mnie ważne? Bo kiedy żyjecie nie w zgodzie ze swoimi wartościami, wasza energia się buntuje i to nie jest wasz błąd. To jest właśnie znak. Znak, że gdzieś zgubiliście drogę. Dlatego tak ważne jest, żebyście wracali do siebie. Pod koniec tej rozmowy chcę zostawić was, wam coś ważnego. Nie musicie mieć więcej energii. Wystarczy, że przestaniecie ją blokować w ciele. Ona już jest, już działa, już płynie. Wystarczy się nie stawiać. Wystarczy pozwolić, zaufać temu procesowi. Jeśli poczuliście, że to było dla was wartościowe, podzielcie się z, z tym materiałem. Może komuś innemu pomożecie złapać oddech, przywrócić przepływ i zachęcam was też do subskrybowania kanału MocTalentu. Tworzę tu przestrzeń, w której rozwijamy talenty, odkrywamy sens, wracamy do siebie. I pamiętajcie, jestem trenerem mocnych stron, a moją misją jest przypomnieć wam, że wszystko, czego szukacie, już was jest. Tylko trzeba to obudzić. Do następnego. Remigiusz.